Witam moi drodzy, witam w kolejnym odcinku Pamiętnika. Idziemy rozkładać namiot. Zimą zakupiliśmy taki ekstra namiot, także dzisiaj jest ten moment, żeby rozłożyć. Nie pomyślałam, że rozłożenie tego namiotu sprawi, że teraz ja będę siedziała w tym namiocie cały czas. W kuchni jakaś masakra, ale pokażę Wam, co mamy na obiad. Tutaj jest kurczak. Cyprian w końcu kupił swoją wymarzoną y, maszynkę do ryżu. Także mamy no takiego rice cookera, nie wiem jak to nazwać. Więc dużo bardzo dobrze zrobionego ryżu mamy. Ja oczywiście zadbałam o brokułki, y, paprykę, no warzywa jakiekolwiek. Więc tak wygląda mój obiadek właśnie dzisiaj. Mamy w miarę porządek. No i nowy nabytek namiot. A Kaziu śpi na drzemce. Byliśmy na plaży, taki był w ogóle wake park, wake bar. Fajnie było, Kaziu się kąpał, także super dla niego atrakcja. A i tak zobaczyłam po moich vlogach ostatnio, że ja raz w tygodniu, tylko raz mam taki dzień, że się maluję, robię jakoś wymyślnie włosy i się ubieram ekstra i to jest tylko raz w tygodniu. <laughs> A tak to zazwyczaj wyglądam właśnie tak, w piżamie. Ach, no i spoko, bo nie dość, że jest ciepło, to się tak wiecie, nie chcę malować nikomu. I taki właśnie styl mam w wakacje, że raz w tygodniu robię makijaż. No ale dzięki temu ta moja cera może mega odpoczywać i powiem Wam, że jest naprawdę nieźle. A ja w ogóle w pokoju Kazia, tak to jeszcze jakoś wygląda, nie? Ale zrobimy tak i mamy zabawkowy raj. Oj, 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 oj. <laughs> Codziennie. Kaziu kocha, jak tak sobie, wiecie, spakujemy wszystkie zabawki do pojemnika kosza na zabawki, to zawsze je rozsypię, bo kocha to rozsypywać. Wiem, co chciałam zrobić bardzo. Muszę sobie nagrać, jak moje włosy wyglądają z tyłu.
I'm feeling way too low to start this night, but I wanna get to your bash. Last night you tried to make me angry, yeah, but this time I get you mad. Oh, don't need apologies Enough for this, I'm burning for you. Can't get enough of the weekend. I wanna seize the night like I can't let go. Can't get enough of the weekend. Don't wanna ever get lost to the sun. Oh no. We can't get enough of the weekend. We wanna seize the night like we can't let go. Can't get enough of the weekend. Don't wanna ever get lost to the sun, no, no. Sometimes I wonder how I managed to get so lost in your eyes. It's like you're made of something pure that I'm not. But I'm so glad you are with me. Oh, don't need apologies, enough for this, I'm burning for you. Can't get enough of the weekend. I wanna see
Właśnie nagrałam taki abstrakcyjny reels z outfitem, który mogłabym ubrać, no ale patrzcie te buty, no. No, nie doczłapię, nie doczłapię. Cyprian w ogóle wymyślił jacuzzi i rozłożył dmuchane jacuzzi przed chwilą. A ja się czuję normalnie abstrakcyjnie, zdejmuję te buty. To były takie buty. Takie. Super są, co? Wytrzymuję w nich tak z trzy sekundy. Dobra, idę to montować. Rzęsa doczepiona, włosy, wszystko, makijaż. Ale ciężko z tymi butami, ale ładne. Dobra, zrobiłam sobie na kolację takie ziemniaczki. One e, są bardzo sycące, bo w ogóle ziemniaki mają wysoki e, wskaźnik sycenia. <laughs> Źle to powiedziałam. Około trzysta kalorii ma takie coś i myślę, że będę najedzona. Kocham takie fryty.
Oh no. We can't get enough of the weekend. We wanna seize the night like we can't.
Ach, podzielę się z wami taką jedną sprawą. Nie ukrywajmy, że jestem influencerką, bo czasami mam takie aż propozycje niesamowite, takie wiecie, że no, że wydają mi się nawet aż jakieś takie wow. No i powiem wam, że napisał do nas dzisiaj hotel z Dubaju i mieliśmy propozycję na tydzień polecieć w zamian za jakieś świadczenia i tak dalej. No i powiem wam, że się nie zgodziliśmy, ponieważ nie możemy zabrać Kazia, naszego dziecka.
I no nie, nie wyobrażam sobie siedmiu nocy spędzić bez Kazia, szczególnie, że dziecko w takim właśnie wieku, no to może być dla niego trudne. Mam inne podejście, jeśli chodzi o trzy noce, cztery, bo na przykład będę leciała na wieczór panieński samolotem i Cyprian zostanie w domu, no ale to był taki wypadek, że po prostu taką trochę podróż poślubną nam oferowali. I tak wam o tym mówię, bo wiadomo, że z jednej strony mam takie, o kurczę, aby się odpoczęło i w ogóle wow, nie? <laughs> A jednocześnie uważam, że przede wszystkim nie chciałabym tego bezpieczeństwa Kazia i tej naszej bliskości psuć. Nie chciałabym, żeby się, wiecie, martwił, bo takie dwuletnie dziecko yy, tak naprawdę nie rozumie, dlaczego ten opiekun zniknął. I nie wie, czy ten opiekun wróci, czy nie wróci. No i nie chcę go po prostu narażać na taki stres, a, a później też po prostu, nie wiem, jakieś może lęki, że gdzieś znowu polecimy albo coś, także skończyło się, skończyło. <laughs> Pytałam też, czy można z dzieckiem. Nie, to akurat wyjazd typowo pod y, dorosłych. No i spoko. Przeżyję, ale chcia... <laughs> przeżyjemy, ale wam powiem, że powiem wam, że nawet nie wiem, czy z Kaziem też bym y, chciała w ogóle razem, bo ostatni lot samolotem do Egiptu był naprawdę trudny i chyba jak Kaziu będzie miał, nie wiem, pięć lat czy coś, będzie jakiś lepszy moment, bo na ten moment siedem nocy w hotelu i taki długi, sześciogodzinny lot samolotem nie wyobrażam sobie, nie wyobrażam sobie ani bez niego, ani z nim, bo no... No po prostu, nie? No i dzisiaj mieliśmy taki y, ciężki dzień, bo w sumie zastanawialiśmy się, czy może z nim, ale później się okazało, że nie możemy z nim, więc po prostu odmówiliśmy. I tyle. <laughs> Ale spokojnie, byłem już w tym Dubaju. Git. Dobre były te ziemniaki. Naprawdę dobre pyry. Mm. A też wam w ogóle powiem, że ja też na początku, jeśli chodzi o moje włosy, miałam takie coś, kurde, a może jednak brunetka, może wiecie, że jest za jasno, sobie myślałam, a teraz po czasie się właśnie przyzwyczajam i w ogóle czerwony fajnie pasuje. Ta, i się w sumie ym, przyzwyczajam i też to jest dla mnie etap, nie? Żeby polubić siebie w tych włosach blond. I coraz bardziej się sobie podobam. Ale też muszę rzec, moi kochani, to są tylko włosy, bo niektórzy naprawdę mega przeżywają tę zmianę mojego koloru. Ja już dbam o ich jakość, myślę, że są naprawdę spoko, są długie, nie kruszą się, więc wszystko po zdrowotnemu, spokojnie. Ja kocham w sumie i blond, i brąz. To jest odwieczna taka, wiecie, walka, co jest takie. A później na październik i na jesień to ma się ochotę na rudy, nie? <laughs> No.
Ej, byliśmy na mega fajnych zakupach, bo wczoraj się strasznie wciągnęłam w to, że ja kocham Buddha Bowle i w ogóle chciałabym mieć dużo rzeczy właśnie do bowli. <laughs> Kupiłam właśnie takie y, specjalnie pojemniki, żeby robić... Hmm, może w skrócie Wam powiem, co kupiłam z takich ciekawszych rzeczy. Na pewno edamame, fasoleczkę. Kocham edamame, nie wiem, jakoś inaczej to się mówi. Ciecierzyca, też, też spoko sobie y, uprażyć, usmażyć ją w piekarniku i mieć. Czarny sezam, biały sezam, tofu naturalne. Kupiłam e, miso pastę. Takie wiecie, to są dziwaczne zakupy i w ogóle wczoraj się tak podjarałam, że chcę być w ogóle jak ten koleś, który miał tak pełno takich rzeczy, aby robić sobie codziennie jakieś bowle, że zrobiłam e, porządek w mojej szafce, gdzie normalnie to tutaj było. Kurde, komosy ryżowej nie kupiłam. No ale dobra, już przeżyjemy. Mamy kaszę jęczmienną pęczak, coś tam jest, ryż jest, bo też w ogóle mamy tego rice cookera, więc można, wiecie, na luzie robić sobie ryż, później dodawać te dodatki i w ogóle spoko. Wczoraj zrobiłam właśnie porządek w tym moim tym. Jesteśmy po lekcji tańca, moi drodzy. Ja sobie tak tutaj to spakuję, zrobię i Wam opowiem coś. I jakie zarąbiste rozwiązanie. Ta pasta miso ma w sobie pełno małych past miso i wtedy, wiecie, nie wykorzystujecie tak, no są takie świeżutkie te pasty miso, mega. A sosy z past miso są ekstra, także się jaram. Juhu!
Dwa dni jedzenia. <laughs> Dzisiaj obiad jutro obiad.
Mhm. Pomóc ci, misiu? Przyszła do mnie właśnie jedna z sukienek białych. Na szybko zamówiłam sukieneczkę. Nadal szukam taką na wesele. Ale tam to w ogóle też był taki mocny temat. Wiecie co? Moja sukienka docelowa nie jest do końca wygodną sukienką. I to jest to clue. Bo tam było na przykład jakieś takie, że ta jedna, jedyna sukienka wyjątkowa, najfajniej mieć ją przez całe wesele i w ogóle. No fajnie, nie? Tylko moja też ma spory tren. I to są te problemy. Dlatego szukam też czegoś po prostu wygodnego. Przymierzamy. Jest to taka totalna bombka, a przymierzę ją w pokoju Kazia. Chłopaki są w salonie i nie mogę znaleźć skrawka domu, gdzie będzie podłoga również. <laughs> Dobra, ubieram tę sukienkę.
Okej, ale bombka. Ja nie mogę. Dobra, i teraz, czy to mnie pogrubia, czy mnie nie pogrubia, mam to gdzieś. W ogóle powiem wam, że mam super mood. Skończył mi się okres, ogólnie ważyłam się dzisiaj, jak zawsze po miesiączce. Mimo że mój lipiec był naprawdę taki, wiecie, luźny, to schudłam pół kilo, więc bardzo fajnie się czuję. Cieszę się, że intuicyjnie jadłam i okazuje się, że robiłam wszystko git. I to w ogóle chyba jest fajny motyw. Oj, ta sukienka to jest spoko motyw. O to też chodzi, nie? Mogę jeść ile chcę, bombka, nic nie widać. No na pewno na wieczór panieński ją ubiorę. A się jaram. No, muszę dodać, że naprawdę się martwiłam, bo no jadłam wieczorami i taka, w sumie jadłam to, co lubię, ale widocznie też było dużo warzyw, dużo ruchu, pewnie dużo stresu i no jestem szczęśliwa, że jest, jest dobrze, nie? Także pół kilo schudłam, w ogóle super waga, tak jakby no utrzymana, w sumie od początku redukcji minus trzynaście i pół kilo, no i zarąbiście, cieszę się. Moi drodzy, byłam dzisiaj w Poznaniu, jestem nadal, wyjeżdżam z tego Poznania. I po pierwsze byłam w salonie sukien ślubnych w Madonnie, aby przymierzyć takie pierwsze przymiarki sukni ślubnej. Jeszcze będzie jedna przymiarka i później już odbiór, także dwa razy jeszcze pojadę do salonu. Teraz byłam na usuwaniu laserowym tatuażu na szyi i na buzi, także no jak widać jest mega opuchnięte, ale cieszę się, to jest w ogóle ostatnia sesja usuwania przed ślubem. I teraz tak sobie rozmawialiśmy, zastanawiamy się, czy przed ciążą uda nam się usunąć tatuaż. Bo jest spoko, nie? Nie ma już tutaj, nie ma już tutaj, dwa zeszły, a dwa jeszcze są w trakcie usuwania, także no hmm, ciężka sytuacja. Zobaczymy, zobaczymy jak będzie. Znowu to się stało. Trzepaczka od miksera się rozwaliła, więc dzisiaj ręcznie ubijamy osiem jaj. Przeżyjemy, przeżyjemy, ale wiadomo.
Kochani, no mam mega torciany dzień, bo robię w ogóle tort w kształcie piłki do koszykówki i już prawie go mam. Na Instagramie zobaczcie, jak wyszło, bo tam na pewno już wstawiłam. Do tego wymyśliłam sobie jeszcze mniejszy torcik, bo to są podwójne urodziny w rodzinie. A jako że udało mi się kupić bardzo dużo truskawek, to mówię sobie, dobra, zrobię jeszcze taki placek. Więc normalnie trzy pieczenie będę ogarniała. Pieczenie. Nie pieczenie, tylko ciasta. No ale muszę piec trzy razy. Nie wiem, co dzisiaj się stało z moimi włosami. Jakieś szaleństwo. Idę się właśnie też ogarnąć. Chyba sobie zrobię Olaplex, te włoski zrobię. Ja w ogóle ostatnio jak robiłam Olaplex, to robiłam odwrotnie. Wszyscy pisaliście, wiem o tym. Już robię poprawnie i naprawdę spoko działa.
Ej, moje włosy tak tragicznie wyglądały tam w tym ujęciu, że teraz pokazuję się, szybko dogrywam. Umyłam właśnie włosy <laughs> i wysuszyłam. I są normalne. Proszę. Wszystko z nimi okej. Miałam bardzo potargane włosy. Wygładzone, oliwka. Jest git.
Wczorajszy dzień był taki chaotyczny, jestem w szoku, że nie nagrałam, jak miałam to usuwanie tatuażu. No nie mogłam za dużo ponagrywać w tych, tych sukni ślubnych, no bo wiadomo. Ale co jeszcze się ciekawego wczoraj wydarzyło? Przyszła do mnie kolejna biała, krótka sukienka i uważam, że jest ekstra, jest w ogóle super. Yy, miseczka pasuje, biust pasuje, więc tutaj w ogóle ekstra. Ale nie pasuje talia, więc poszukam krawcowej i zmienię ją. Ale chyba wam jeszcze jej nie pokażę, nie przymierzę, bo no, myślę, że na pewno ją ubiorę. Super wygląda. I to jest też ta jedna z sukienek w zasadzie, tylko w innym rozmiarze z tej fashionowej. Ej, a w ogóle ten sklep, ta fashionowa, no bo tą z frędzlami sukienkę zwróciłam. Wyobraźcie sobie, że to są Stany i przesyłka w ogóle odesłaliśmy sto sześćdziesiąt siedem złotych. No ale dobra, wiecie, no. Odsyłanie jest drogie, ja to rozumiem, tylko wyobraźcie sobie, że to mają inne prawo i tam jak zwrócę te sukienki, a kupiłam, w ogóle wydałam ponad tysiąc złotych, bo myślałam, że przymierzę, odeślę jak w Polsce i e, mogę to oczywiście odesłać, zrobiłam to, ale ja dostanę bon i to będzie tylko bon na zakupy w ich sklepie, także i tak będę musiała tyle wydać, nie? I tak się wkopałam. No mega żałuję, nie? No bo nie chciałam tyle wydać w ogóle. No w szoku jestem, w szoku jestem. <laughs> Więc ogólnie trochę kasy straciłam, nie? Nie wiem teraz, ile te poprawki krawieckie z tą sukienką, no bo to... Właśnie jeśli chodzi o tą sukienkę z frędzlami, to miałam taką myśl, że ej, no kurczę, kupuję za trzy cztery stówy sukienkę, no to nie chcę, żeby teraz była do poprawki, no ale faktycznie, tam, na tamtej mi zależy, więc zrobię te poprawki, no ale to już łączny koszt tej sukienki, to ja nie wiem, ej. Ja nie mogę, no czy o czymś takim nie słyszałam, to znaczy, no spoko, nie, no coś tam, coś tam sobie wybiorę, no nawet już takie może bardziej jesienne stroje, no bo to trzy tygodnie idzie, także już na ślub nie dam rady. I jadłam wczoraj sobie ten bowl, Maze Bowl z Sad Story. O matko, ale pycha.
Ja, co, co to tam jest? Bo to chyba nawet nie jest mięso, tylko taki seitan, satan, nie, ale me ekstra. Ekstra pysznie to jest w ogóle mięta, jak mi smakuje w takich daniach. Szok. Mm. I w ogóle kąpaliśmy się też w jacuzzi. No mamy teraz jacuzzi za oknem, no jakieś jaja, nie? I fajnie było. Bąbelki są, ciepła woda jest, fajnie. <laughs> Idę robić dalej te moje ciasta. Też raczej na Instagramie zobaczycie efekty końcowe tych moich wypieków. No już nie zdążę dodać, bo ja to, ja to późną nocą skończę. Także no niestety na Instagramie odsyłam Was. I dziękuję za ten odcinek. Widzimy się za tydzień. Jestem tak skupiona na tych trzech ciastach, że wiecie, że muszę tam rękę przyłożyć. Zepsuł mi się też ten mikser, jak widzieliście. Znowu trzepaczka pękła. Cyprian w ogóle mi mieszał. Jezu, dziękuję, ale jak ciężko było ubić te jaja, tak żeby... No mam nadzieję, że nie opadnie biszkopt. Tam długo mieszał, ręka aż go bolała. <laughs> Dobra, widzimy się za tydzień. Była z wami Zuzia. Dziękuję za oglądanie i do następnego. Pa!